Witam, witam serdecznie na konferencji poświęconej projektowi, który właśnie mamy przyjemność zakończyć, i chciałbym się podzielić też taką informacją, że Instytut, który otrzymuje nową, prawda, jakby nowy lifting, nowe, nowe otwarcie, czyli Instytut Wiedza i Zdrowie, kończy swój, pro, pro, swój projekt i faktycznie przez tutaj te dwa lata wypracowywaliśmy takie pomysły, takie rozwiązania, które odpowiadają na pytanie, ile wolności w systemie ochrony zdrowia. Widzimy obecną sytuację, czyli postępujące kolejki, dwadzieścia dwa miliardy długu, czyli moim zdaniem ten, ten, te pytanie jest dalej aktualne. Instytut jako niezależny think tank, czyli organizacja społeczna, która zrzesza niezależnych ekspertów, chce odważnie uczestniczyć w obecnej rzeczywistości i odpowiadać na te pytania w miarę możliwości. Proszę Państwa, no na pewno tym sukcesem jest to, że tu w Białymstoku mamy organizację ogólnopolską, która ma i ekspertów z Białegostoku, tak jak pani doktor Joanna Jończyk z Rady N F Z u, kilku dyrektorów, ale też ekspertów z finansów, zarządzania, z medycyny, z całego kraju. Posiadamy obecnie odnowioną stronę, która bardzo, bardzo też przypomina symboliką kasy chorych, stąd też ten sentyment do konkurencji, której obecnie nie ma. Więc my jako płatnicy, jako pacjenci z chęcią byśmy odpowiadali na te pytania, tak? Czyli byli dysponentami własnych środków. Proszę Państwa, jako takim najbardziej wymiernym efektem naszych działań rocznych jest powstanie platformy analiz systemowych, specjalistycznych i też na tej stronie wiedza i zdrowie kropka p l pojawiają się już raporty dzięki temu narzędziowi, narzędziu, natomiast obecnie rozpracowujemy przepływ pacjentów między powiatami, które, które też mogą nam, nam, nam pokazać ciekawe, prawda, informacje, ciekawe dane. Z tego względu też, że obecnie system mamy scentralizowany, natomiast jak wiemy i stoimy tutaj w miejscu bardzo symbolicznym, bo to jest największy konglomerat placówek ochrony zdrowia w województwie północno, w obszarze, w regionie północno-wschodnim. Trzy szpitale, dosłownie tutaj na obszarze kilkuset metrów, obsługują sześćdziesiąt procent populacji z województwa podlaskiego. Dlatego na pewno ten generator analiz będzie efektywnym narzędziem, który zechcemy wykorzystać. A jako takie bardzo wymierne pomysły to zapraszamy już teraz na konferencję na temat benchmarkingu szpitali.
Tutaj po raz pierwszy Państwu chcemy właśnie w Białymstoku to przekazać, tą informację. Przekazaliśmy ofertę pani minister, wiceminister zdrowia, a także w współpracy z Termedią, menadżerem zdrowia, organizujemy seminarium, by wziąć właśnie w dyskusję, jak polepszyć jakość w opiece zdrowotnej. I takim naszym jednym z pomysłów, bardzo kreatywnych na skalę wręcz Europy, jest jeden z elementów zarządzania strategicznego, jakim, jaką, jakim jest benchmarking szpitali, czyli porównanie szpitali w oparciu o obiektywne, jasne kryteria, pokazujące, jaki może być najlepszy szpital. Oczywiście on, on będzie jakąś, jakąś taką wypadkową wielu elementów, a też z drugiej strony, tej też medycznej, weszliśmy w miłą współpracę z bardzo też innowacyjną na skalę, na skalę świata środowiskiem wręcz, która, które promuje metodę doktora Bernsteina w leczeniu, właściwie w dobrostanie, prawda, które, które może, może w jakiś sposób trafić do osób, które są chore na cukrzycę typu pierwszego. Tutaj z Fundacją Normoglikemii będziemy też działali ofensywnie, by może nawet zaprosić doktora Bechsteina do Polski. Akurat teraz obchodzi dziesiątą rocznicę swoich urodzin. Jest to, jest to metoda, która no, wkracza do Polski jakby tymi tylnymi drzwiami, no ale też po to są tego typu społeczne instytucje, by właśnie troszeczkę pod prąd, troszeczkę bardziej odważnie, tak jak mówię, kreatywnie pokazywać te zmiany czy te możliwości do systemu. I na koniec apel oczywiście mamy doświadczonych ekspertów tutaj, z, tak jak, jak ja, z dwudziesto, no, trzydziestoletnim stażem funkcjonowania w ochronie zdrowia, ale też jesteśmy otwarci na, na młodzież, na studentów medycyny. Z takim też apelem się zwróciliśmy do samorządu terytorialnego, do Związku Powiatów Polskich, do uczelni, by, by też przekazywać taką informację, że ktoś chce dyskutować o systemie, a nie boi się, prawda, więc jesteśmy otwarci i tą informację przekazujemy, a z wdzięcznością oczywiście też pozdrawiamy, informujemy, że ten projekt też powstał dzięki współpracy z Narodowym Instytutem Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, działaniu Pro cztery i te efekty, owoce będziemy dynamicznie z tymi, z wieloma pomysłami przedstawiali w kraju i też w Białymstoku oczywiście. Dziękuję bardzo. Pytania? Nagranie. Tam ulotki mieliśmy.
Nic nie powiedziałam, ale sobie przynajmniej zdjęcie zrobię.
Bardzo inteligentne.